Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Biedronki. Tak jak domyślacie się, będzie petarda przegląd. Oglądajcie do końca, dużo fajnych rzeczy do kuchni. Tak więc naprawdę nie będziecie żałować. Jeżeli ktoś jeszcze jest, kto nie subskrybuje kanału, a wiem według statystyk, że jest Was trochę, to zróbcie to koniecznie, będziecie na bieżąco z nowościami. A jak podobają Wam się moje filmiki, to koniecznie zostawcie pod tym filmikiem łapeczkę w górę, ponieważ wtedy też ten filmik może polecieć do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zobaczcie, jakie cudeńka, ale ja lecę w jedną część, ponieważ czekałam na te właśnie formy i deski do krojenia owocowe i tu mamy za 13 niecałe złotych fajne formy, ale jeszcze przelecę tutaj okiem. No naprawdę dzisiaj będzie fajny przegląd. No to lecimy na nowości. Deski do krojenia owoce i pierwszą mamy kiwi, druga w kształcie sera, pomarańcza, arbuz i ta deseczka jest chyba największa. Ja tylko zerknę, nie, one z tyłu są gładkie. A szkoda, bo mogłyby mieć na przykład te skóry z tych owoców. No dobra, wyobraźnia moja działa. Awokado i piękne liście monstera. I koniecznie zostawcie swoją opinię, która deseczka Wam się podoba, czy w ogóle lubicie takie deseczki. A tutaj to nie jest ta cena, bo tutaj mamy łopatki i też tu będzie kiwi, arbuz, ale tu będą kolory właśnie czerwieni, zieleni. No i wszystkie akcesoria kuchenne po kolei Wam pokażę. Również możecie zostawić informację, czy coś Wam tutaj wpadło w oko, czy w ogóle lubicie takie owocowe dodatki. Mi osobiście podobają się te łopatki, są naprawdę świetne. W gazetce cena niecałe 10 zł, ale te dwie sztuki pod czytnikiem wyskoczyły mi w cenie 15 zł, więc może dlatego, że to jest taka inny kształt. Reszta powinna być za dyszkę, czyli tutaj te wszystkie, co teraz Wam pokażę.
No i będziecie miały teraz wyłożone tak naprawdę wszystkie chyba najfajniejsze, które mi wpadły w oko. Zobaczcie, jeszcze jest taka. No i pędzelki. I czekam na Wasze opinie, co myślicie na temat tych akcesoriów kuchennych. Za niecałe 15 zł kupicie kubeczek, talerzyk bądź miseczkę. I tutaj są dwa, trzy nawet rodzaje. Pierwszy jest taki w kwiatki, drugi jest taki. I trzeci taki. I z każdego tego wzoru macie kubeczek, talerzyk i miseczkę. I kubeczki mają właśnie piękną wstawkę złotego ucha. Kosz termiczny piknikowy za niecałe 50 zł, cztery kolory. Tutaj macie przepiękne liście, czarny, cytrynka i mięta. One są naprawdę cudowne. Ja ostatnio widziałam chyba w Lidlu, ale nie miały tej, zobaczcie, jest taka fajna folia, którą zamykamy środek tego kosza. No coś fajnego. Rzadko widzę w koszach ten dodatek. I grubo zastanawiałam się, bo zawsze jak jadę nad morze, to brakuje mi właśnie takiego kosza, by pod pachę sobie wziąć. Tutaj nawet pomiędzy tym uchem a torbą mogę wrzucić jakiś ręcznik czy ręczniki i śmigać, ale no ale moja mama to jest skuteczny odradca wszystkiego, więc zaraz mi powiedziała, po co mi taki kosz, jak to będzie pewnie niewygodne, bo to sztywna rama i tak dalej, i tak dalej. I namawiała mnie na te termiczne torby, które są w Pepco. Kiedyś były takie cytrynki. No i nie wiem, na razie nie wzięłam. Jeżeli macie, jesteście zadowolone z takich koszy, to piszcie komentarz. Może akurat właśnie, zobaczcie, jakie fajne mają jeszcze na dole takie nóżki gumowe. To piszcie komentarz. Ciekawa jestem Waszej opinii, co myślicie na temat takich koszy. Tutaj jeszcze z boku widzę, jest taka fajna mała kieszonka. Zawsze można jakiś klucz wrzucić do pokoju czy do auta. No, jak dla mnie te torby są fajne. No ale widzicie, no, będę teraz gdybać. No i kolejny plus tej torby, że ona fajnie właśnie jest mała po złożeniu, więc można nawet wsadzić ją do torby i zabrać ze sobą gdzieś na wyjazd.
Lecimy dalej. Formy z odpinanym rantem za niecałe 19 zł. I tu widzę kształt serduszka, okrągłe i kwadraty, tak więc tak one tutaj wyglądają. Ta firma z Biedronki ma fajne te blachy. Dalej zestawy pojemników na przyprawy za niecałe 8,50 i możecie kupić dwa takie pojemniczki bądź cztery i naprawdę są ciekawe. Mają albo czarne, albo srebrne zakrętki. No i tak one tutaj się prezentują. Można zawsze komuś dać w prezencie, bo mają bardzo ładne opakowania. Te małe widzę mają 140 ml, a te pakowane po 4 sztuki 195 ml. W tym tygodniu znajdziecie również taki zestaw garnków i na przykład tam jest upchany, ale u góry jeszcze znalazłam, no właśnie, zapomniałabym, są jeszcze formy do pieczenia silikonowe i tylko są właśnie arbuz do wyboru albo kiwi i możecie kupić taką formę do tarty, na babkę, taką okrągłą, bądź taką, widzicie, tą pierwszą, co pokazałam. Tu jest do tarty i jeszcze jest taka podłużna, w której możecie na przykład piec chlebek. No świetne są, naprawdę mega mi się podoba ta wersja owocowa i tak się chciałam skusić na tą z arbuzem, ale mówię nie, no ja już mam tyle tych form, to kolejna będzie leżeć. Nie, nie wzięłam. Ale też ciekawa jestem, czy Wam się takie formy podobają. A, i jeszcze na babeczki, zobaczcie. 2, 4 na 6 sztuk. Wszystkie Wam oczywiście rozłożę, pokażę. I tak one tutaj będą się prezentować. Dobra, pierwszy kosz poleciał i teraz komplet szklanek. 22 zł i macie trzy rodzaje do wyboru. Albo taki, to są takie mniejsze te pucharki do deserów na nóżce, 350 ml, albo taki do piwa, 500 ml, dwie sztuki w środku, albo tutaj widzę trzy sztuki i to są kieliszki do wody.
Ten zestaw garków stówka i tutaj macie 6 garków w komplecie i tak one prezentują się. 6, 3, tylko pokrywki oczywiście się wlicza w sztukę, <laughs> więc dobra. Klocki Lego 55 i 30 zł takie pluszaki. Oczywiście klocki, zobaczcie, jak poznikały. Ich było naprawdę dużo do wyboru. Tam nawet widziałam z Harry'ego Pottera te auto, którym oni gdzieś tam lecieli, znane. Jak ktoś jest fanem, to wie, o jakie auto mi chodzi. Od Rona, dokładnie rodziców. W każdym bądź razie tutaj jeszcze jest taka fajna wersja z tej Animal Crossing chyba. Dobra, nieważne, to jest gra z Nintendo Switch i tutaj macie te pluszaki i widzę, też poznikały, bo ich było dużo. Są naprawdę bardzo fajne i milusie w dotyku. Zestaw wkładów filtrujących 50 zł. I tu macie za 30 zł skarpetki z firmy Fila. Męskie, damskie i damskie zostały tylko te różowe i białe. Ale jak lubicie białe i czarne, to też są i granatowe, ale z takich właśnie różowych u mnie została jedna sztuka. W rozmiarach od 36 do 41. Tak, 42, przepraszam. A męskie od 39 do 42. Tutaj mamy takie bransoletki na rękę za 20 zł. Są naprawdę świetne. Zapakowane jak taka torebeczka, więc można dziecku sprezentować. Fajne, kolorowe, różne maskotki. Tu był jakiś chyba jednorożec? Nie, smok, przepraszam. Kotek. Piesek. No i to dla mnie też jest kotek, tylko końcówkę ma taką, jakby to była rybka, ale przód kotka, więc dobra, nieważne. Piesek jeszcze jeden, to chyba ten sam, dobra, ten sam. I tu chyba też mam jednorożca. Czasami tak ciężko zgadnąć, co tam w środku jest, ale powiem Wam, jest tego dużo. Lecimy na drugą część, bo tam też są nowości. Ja oczywiście lecę w koszu z tymi deskami, bo to też nie dla mnie, ale na prezent. Bardzo fajne. Patelnie mamy. Patelnie 28 cm 55, 24 45 i 22 25 zł. I tutaj macie bardzo fajne te patelnie, one są głębokie, tak więc do jakiejś zapiekanki czy do czegoś takiego fajnego ona idealnie Wam się nada.
No i tu macie tą 28 cm średnica i tam jest 24 obok. Patelnie, rondelki karbowane małe, 20 zł i tutaj na przykład to wygląda tak. Wiatraczki dla dzieci 15, a 40 z nóżką. 40 zł, one są w fajnych kolorach, czarnym i białym. I powiem Wam, naprawdę fajnie one wyglądają, bo można sobie zawiesić na szyję i taki wiatraczek mieć przy sobie w upały. Fajne wykonanie. Dobra. Klimatyzator 120 zł. I tutaj macie wentylatory 120 i 130. Ja chyba któryś z nich mam w domu, ale nie wiem, czy ten nie za 130 obrotowy, albo ten za 120. Kurczę, nie wiem, ale na pewno nie mam z dotykowym panelem, a tutaj jest dotykowy panel, czyli to jeszcze nie ten. Te zestawy, słuchajcie, były podobne w Action i są zdecydowanie tańsze. Tutaj tylko jest większe te pudełko, ale tam naprawdę też jest fajne. Tutaj jest to dosyć ciężkie, jest ta niby rączka, ale mi się wydaje, że w Action te zestawy są zdecydowanie fajniejsze, więcej kolorów, tak więc tam Was bym odsyłała, bo tutaj zapłacicie 40 zł, a tam bodajże 20 albo nawet i niżej. Jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam na wcześniejsze przeglądy do mnie, do Action, bo tam na pewno one były pokazane. 15 zł takie pojemniki szklane z pokrywką, fajne. I tutaj macie mniejsze, większe, średnie. No i cena tutaj myślę, że jest niższa niż w Pepco, bo w Pepco też takie znajdziecie. W Action, nie wiem, czy widziałam szklane, plastikowe na pewno, ale Pepco ma szklane. No tylko chyba w Pepco jest drożej. Tutaj wydaje mi się, że będzie taniej, ale oczywiście porównam i Wam powiem.
A tu już takie zestawy 10 i 2, 13 zł, plastikowe pojemniczki i 20 zł, bo tutaj macie takie podłużne, wąskie, największe, to chyba te w tyle kosztują dwie dyszki, te takie największe. Te chyba kosztują 13. Te najmniejsze pewnie będą kosztowały dyszkę. Tutaj jeszcze jest jakiś zestaw takich miarek, mniejsza, większa. One są fajne. Dobra, butelka filtrująca 30 zł w kolorze czarnym i 4 zł pokrywki na słoiczki. Tutaj macie różne, widzę, wielkości. Małe, średnie, duże, jakie tylko chcecie. Kolorowe, jeden kolor. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Biedronkę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was na poranny przegląd do Pepco. Tam była piękna nowa bluzeczka łososiowa. Ona jest po prostu cudna. No i pokazało się 5 nowych kubeczków. Tak więc fanki kubków lecą na przegląd do Pepco. Zapraszam na wczorajsze przeglądy również Pepco Action. Tam były cudne rzeczy. Między innymi pokazałam fajny zestaw misek podróżnych dla pieska. A na Vlogsyla wleciał najnowszy przegląd Stradivarius, więc oglądajcie. Miłego dnia Wam życzę, cudownego. Super, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym przeglądzie. Pa! Oczywiście witam bardzo serdecznie nowe osoby na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiliście. Dziękuję również za cudowne komentarze, łapeczki i subskrypcje. Jesteście wspaniali. Buziaczki, pa!